Dzięki niedawnej zmianie Kodeksu spółek handlowych są już możliwe transgraniczne połączenia, podziały i przekształcenia spółek na terytorium Unii Europejskiej i Europejskiego Obszaru Gospodarczego. Jednym z warunków zarejestrowania transgranicznej reorganizacji w Krajowym Rejestrze Sądowym jest uzyskanie opinii szefa Krajowej Administracji Skarbowej potwierdzającej, że celem transakcji nie jest unikanie opodatkowania lub nadużycie prawa podatkowego. Wydając opinię, szef KAS oceni, czy istnieje prawdopodobieństwo, że reorganizacja ma charakter sztuczny, nakierowany przede wszystkim na osiągnięcie korzyści podatkowej. We wniosku o wydanie takiej opinii należy wskazać m.in. opis ekonomicznego lub gospodarczego uzasadnienia planowanej reorganizacji. Nasze dotychczasowe doświadczenia z postępowań w sprawach o wydanie opinii zabezpieczającej pokazują, że uzasadnienie biznesowe transakcji jest wnikliwie analizowane przez szefa KAS. Organ podatkowy bada nie tylko prawdziwość takiego uzasadnienia, ale również jego wagę przy podejmowaniu decyzji o transformacji. Podobnego podejścia spodziewamy się w przypadku opinii wydawanych w sprawach reorganizacji transgranicznych. Z tego powodu już na etapie planowania reorganizacji warto przeprowadzić szczegółową analizę jej motywów oraz dowodów potwierdzających biznesowe uzasadnienie transakcji.